Tak?
Boże, ja nie mogę na nią <laughs> patrzeć.
Aaaa. To, to nie było to, czego się spodziewałem.
Jaki ty chcesz tego morał w ogóle wyciągnąć?
Cześć misiaki. Dzisiaj ze mną nikogo nie ma.
Ja jestem, ja jestem Sarna, Lady Sariel i dzięki mnie nagrywamy te filmy, bo go w końcu przekonałam do tego.
Tak się...
Trzeci raz.
Faktycznie trze trzeci tak. raz się przymierzaliśmy i za trzecim razem do trzech razy sztuka się udało. Więc dzisiaj zobaczycie taki bardziej rozrywkowy film, w którym postaramy się być jakoś tam merytoryczni, ale nie przesadzajmy.
Bardzo się będziemy starać, natomiast nie wiem do końca, czego się spodziewać i nie wiem, czy to wyjdzie.
Pomysł jest taki, że oglądamy polskie i zagraniczne programy o tatuażach. W jakiś sposób staramy się ocenić, czy to, co tam widać, jest
Ładne, sensowne, etyczne, nie wiem.
przydatne? Tak.
Ocenimy, co się da. Zobaczymy, czy to też ma jakąś może wartość merytoryczną. Ma?
Znaczy tak, mo może troszkę ma. Natomiast pamiętajcie też o tym, że te tatuaże, które...
A tam już się tłumaczysz, bez sensu. Dawaj, jedziemy.
Dobra, dzisiaj oglądamy film, jak to się nazywało?
Białym...
Dziara za dziarę. Ja znalazłem jeszcze belgijską, więc to jest chyba po flamandzku, jeśli się nie mylę.
Gorzej, gorzej by było tylko, gdyby to była Rosja. A teraz to przeczytaj. Przeczytaj ten tytuł, błagam. Je hebt gewon.
Je hebt gewoon mijn hele seksleven verpest?
Skąd ty wiesz, że tam jest, jest seks?
No jeśli jest gwiazdka, to podejrzewam, że jest seks.
Die gaat echt spijt krijgen. Hele dikke, vette plakken.
Brzmi, jakby bardzo mocno przeklinała.
Mają tatuowane coś, im zasłaniają oczy, jeśli dobrze pamiętam.
Bo to wygląda, jakby ona teraz miała mieć, wiesz...
Reveal.
Tak, właśnie. Jakby właśnie miała się dowiedzieć.
Zobacz, co ci zrobiliśmy na dupie.
Tak.
Chyba tak to wygląda. Tak, bo oni, oni projektują dla siebie nawzajem, uczestnicy. I ona nie wie, co ma wytatuowane.
Tak, tak, coś tędy. Ale już ma wytatuowane.
Tak. I teraz zobaczy, co ma.
Jest too late.
No zawsze jest laser. To zrozumiałem!
<laughs> To, to też.
By...
Pieniądze? Ju- jurosy?
Że jej przepadają przez ręce, może, że tyle wydaje.
Kochanie, słuchaj, wisiałem ci sto siedemdziesiąt euro, pamiętasz? O, to jest.
To już ci nie wiszę.
To już ci nie wiszę. To łydę.
Ale to jest tak, że oni sobie to tatuują? Czy oni tylko projektują i ktoś inny tatuuje?
No nie, no to nie wiem, czy on ma jakiegokolwiek skilla.
Bo to...
Nie sądzę. Nie, oni chyba tylko wymyślają projekt tak jakby. No ta rączka też tak...
No, no, no proporcje są okej w miarę, ale...
Tak, jeszcze te pieniądze, on tak... Czekaj, gdzie jest mój telefon? On tak, ten tatuaż, tak te pieniądze to tak, o, tak trzyma.
Bo to nie, tam jest dziura w ręce. I to chodzi o to, że jej pieniądze przelatują przez ręce, że pewnie wydaje dużo.
Jakieś tatuaże, czy to jest ten...
Trzy. To, to widzisz, już, już znam, już umiem. Dwa. To będzie jeden.
Zgadłeś?
Nie ma.
A to pusto. Wytatuowałem ci nic.
Powtarzają się. Pójdzie połamać neona.
Idzie się popłakać.
To jest wszystko reżyserowane.
A teraz ta laska to jest ta prowadząca, tak?
Tak.
On teraz będzie gadał z prowadzącą.
Przecież to jest taki Big Brother, no tylko z tatuażami. Jeśli ona miała tatuaż zaprojektowany przez niego, który sugerował, że ona coś źle robi, czyli że za dużo wydaje, to podejrzewam, że ona też mu coś takiego złośliwego zrobiła.
No, pewnie tak.
Więc może mu zrobiła takiego małego k***a. Ale wiesz co, mogę się założyć, że on tak chodzi, tam w ogóle drama, wiesz, takie spokojnie, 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 a na końcu się okaże, że to jest po prostu jakiś brzydki tatuaż i tyle.
No pokażcie już. No pewnie tak.
To jest chyba... Laluś!
O mój Boże!
Ale ej, ma sześciopak? Ma sześciopak.
Pokaż mi to jeszcze raz.
To wygląda w ogóle... <laughs> Jakie suty ma pięknie zrobione.
No tego się nie spodziewałem.
Jak on się nazywa? Smurf Piękniś? Smurf Laluś?
No chyba Laluś to jest, tylko taki przypakowany.
Laluś.
Tylko Laluś ma rzęsy.
Ale jakie ładne ma rzęsy.
No takie dłuż, dłuższe niż ja w tej chwili. Nie dokleiłam dzisiaj.
Najfajniejsze jest to, że ja dalej, ja dalej wiem, o co chodzi, a nie, nie wiem, co oni mówią.
Ale się przytulają, jednak się kochają. I nie wiemy, czemu on się zirytował. Może w komentarzach nam powiedzą.
Może nie lubi smurfów.
Dobrze, to spróbujmy teraz coś merytorycznego z tego wyciągnąć. Najpierw może zacznijmy od tego pierwszego tatuażu. Chociaż ten Laluś zrobił na mnie takie wrażenie, że nie pamiętam, co tam było.
Na pierwszym była ręka, która z pieniędzmi, że przelatują jej.
A ręka z pieniędzmi. Tak. Nie potrafi zarządzać swoimi finansami. Powinni na ten temat raczej porozmawiać, a nie sobie robić dziary. No ale...
To jest takie, że budzisz się co rano i tak, kurwa, znowu wydałam.
Nie, to raczej budzi cię kurier tak co godzinę od szóstej rano. Halo, przesyłka, Zalando.
AliExpress, AliExpress.
Cały czas mam przed oczami tego lalusia.
Jeśli,
Ja po prostu nie mogę tego odzobaczyć. Ja bym bardzo, bardzo chciała.
jeśli chcecie zaprojektować sobie nawzajem tatuaż mascarpone, to, to chociaż weźcie kogoś, kto umie wytatuować porządnie cienie, bo ten tatuaż był brzydko pocieniowany.
Prościutko.
Te proporcje były okej.
Ty zauważyłeś, jakie... Co, ja to zobaczyłam.
Nie, bo ja zauważyłem, bo to jest tak jakby, to nie jest źle, ale nie lubię takiego cieniowania, tak jakby taki plam.
To nie jest źle? To nie było źle?
Znaczy, to było no moim, inaczej, mi się to nie podobało totalnie. Nie chciałbym mieć pracy od takiego artysty, bo po prostu to totalnie nie jest styl, który ja czuję.
Nie wiem, czy są ludzie, którym mogłoby się coś takiego podobać, szczególnie w tym kontekście, kiedy dziewczyna robi ci taką dziarę i sugeruje, że jesteś przypakowanym lalusiem z rzęsami.
A nie, nie, ja mówiłem o tych, o tych pieniądzach.
A, a.
A z Lalusiem było tak okej. Ale kolory ładne zrobili. Naprawdę, ten, ten niebieski był bardzo intensywny. No ale te suty no takie...
Mm, no nie, Boże, ten, ten tatuaż był najgorszy na świecie.
I ten sześciopak taki... Tutaj teraz pojawi się taki sześciopak. Taki...
O Boże.
Nie, dobra, ten laluś był za dobry.
Nie, to... On ma jeszcze, trzyma lusterko, ma zrobione paznokcie. Ma... Co on ma w majtkach?
O, bez kitu on ma paz...
Co on ma w majtkach? Widzisz, on tam ma coś w majtkach. Czy to jest jakaś spódnica?
To nie są kwiaty?
Nie no, to są takie, że niby y, slipy.
Może to kebab? <laughs> Paker po siłce na kepsa.
Dragi. Zapraszam do głosowania w komentarzach, co Laluś ma w majtkach.
Co on ma? Co on ma w majtkach? Ale zobacz, ma w ogóle piercing ucha w kształcie serduszka, ma usta pomalowane, rzęsy ma zrobione, brwi chyba też.
Paznokcie. Generalnie fajnie, idziesz do programu i masz sceptycznego Lalusia na łydce.
I zrobionego przez twoją dziewczynę.
To jest taka trochę hybryda, to miało być, wiesz, trochę Attack on Titan, ale nie, ale Smurfy, you know. Hmm.
Chyba ktoś nie oglądał dużo Smurfów. Albo wszedł na nie ten serwis, co trzeba. <laughs> Jedziemy z kolejnym odcinkiem. Mogłyby sobie zrobić na szyi, bo takie łydka to jest takie miejsce, że zasłonisz. I chyba o to chodzi.
No bez, bez sensu trochę.
Znaczy, bardzo możliwe, że to o to chodzi.
To na, na dupie prościej sobie zrobić, na dupie to bez problemu sobie zasłonisz. Czemu on płacze glutem?
Donatello. Bo dostał pizzę.
Ona nie wygląda na szczęśliwą.
Znaczy w ogóle oni tu nie wyglądają na szczęśliwych.
Ale on ma biedronki na tej pizzy, co to jest?
Co?
To coś, co jest na tej pizzy.
Pepperoni.
Yy, to jakieś takie małe. Zbezcześcili pizzę. Dupa? Jednak na dupie?
Swoje ulubione stwierdzenie. Mam wrażenie, że w ich języku what the fuck to jest takie, co się stało? Bo to każdy po kolei to mówi.
Tak. Co tu zajszło?
Co tu zajszło, co tu nie poszło?
Tak. O, fucking! No to już wiesz, jak wygląda penis banana.
Kształt strzały. Że wychowanie do życia w rodzinie?
Ale zobacz, że on ma jeszcze jakieś takie też snyty ma, kurde.
Samookaleczający się banan. Napis ładny.
Jesus Christ. E, tak, napis jest całkiem sponio.
Napis jest ładny.
To
Ładnie zrobiony, fajny, graficzny. W sensie nie jest to typowy gotyk z, z Dafonta.
może dobór, tak jakby całe to, no to nie jest zdanie, te słowa trochę tak hmm, skierowane w drugą stronę byłoby tylko gorzej.
To by było... <laughs> To by coś sugerowało.
Tam sceptycy to też.
No tu nie, tu chyba nie.
Zależy, w którą stronę wystaje banan.
No.
Dobra, kolejna para. Ten się cieszy.
Oni też.
O fucking, o fucking.
Ależ brzydki.
Tu wszystko jest brzydkie. Kto ci z twarzy, kto ci z twarzy tak przypomina?
Znaczy nie, no dobra, bo... Widzieliście kiedyś Star Wars? Tam był taki Jabba the Hutt.
Wygląda trochę jak taka woźna, ale taka trochę odpicowana woźna po godzinach. No, God! Widzisz tą rękę? O Boże, widzisz tą rękę?
Szyję. Ja rozumiem, że to jest taki zamysł, tak?
Ja to...
Że ona miała być duża.
To nadmiar skóry ewidentnie. Ma bardzo duże problemy z tarczycą. Poza tym nie wiem, co ma w tej butelce, ale wycie- wyciekają z niej pianki.
Raczej nie jest...
Wiesz co, bardziej jakby boli, bolą mnie te szczegóły. Na przykład to, że cieniowanie jest jakieś takie dziwne, zobacz, tak jakby to miało być światło odbijające się. No okej, bo tak tutaj też jest oświetlona na twarzy.
Ma wyjątkowo białe wory pod oczami.
Albo butelka, która jest w ogóle wygięta.
Tak, ona jest wygięta. Może to być trochę też perspektywa, bo jednak trochę z dołu jest ta kamera, więc to jeszcze, to jeszcze jest do wybaczenia, to może być sponio.
No jest zagięty, no.
Co jej wystaje z tego stanika?
Koncepcja, ale...
Czy to jest taki wielki sut? Czy ona tam, nie wiem, trzyma coś?
Nie ma tam bączka takiego, ma, wiesz.
Co?
Nie, nie miałaś bączka, jak byłaś mała, takiego do kręcenia, że się...
A trzymałeś go w staniku?
No nie, ale może tam ma dużo miejsca, jak akurat sobie trzyma, no. To jest chyba sutek.
No.
Ale taki, jakby taki... Tak jakby go sobie tam włożyła i potem na noc zdejmowała. Zobaczmy, co powiedzą.
Okej. No on się śmiał.
Może się z nimi zgodzimy, może nie.
On się śmiał, więc jest okej. Nie ma dramatu.
Mean Mother! To wiem, że chodzi o jego matkę.
Ale na tym tatuażu sugeruje, że lubi Big Mamas. To jest liczba mnoga. No właśnie, tak to odebrałam.
Gangbangi z, z dużymi milfami. I z piwem. Które mają wyjmowane suty na noc.
Bączki.
Prawda?
Tak, wszystko rozumiem. Tak.
Ale on ma lepszą minę. On chyba się cieszył z tego swojego, bo wie, że on ma straszną. I on tak pomyślał, mogło być gorzej.
Chyba tak.
I dlatego się tak cieszy, bo wie, że on ma gorzej.
Już wiadomo, kto będzie gwiazdą odcinka.
Na jakiej podstawie jakby oni wybierają to? No bo wiesz, jeden wzór możesz zrobić na tysiąc sposobów, zależnie od tego, kto go robi.
No. W sumie ciekawe, ilu tam w ogóle tatuażystów mają, że każdy w innym stylu, czy coś, czy właśnie jest jeden tylko określony styl?
Więc jeśli on coś wymyślił i powiedział, to... W... No. No bo to, to jest ten, który robił. To, to się założę. Przynajmniej dobrze, że ma rękawiczki.
Oj, tamten już żałuje swoich decyzji życiowych.
Czekaj, on już zdjął, czy, już, czy jeszcze mu zdejmuje?
Przerażony.
To jest dosyć...
Nie, ten tatuażysta chyba mu zdjął, ale on ma okulary, więc tak nie widzi, ale oni już widzieli.
Dobra, z jednej, z, z jednej, z jednej przyczyny, bo jak się przyjrzysz, to jedna rzecz mnie, by mnie striggerowała. Widzisz? Zdjął mu, dotykał mu świeżego tatuażu i go potem klepał tą rękawiczką po...
Ale on tutaj klepał.
Nie ma znaczenia, masz rękawiczki, które mogą być upieprzone, tak się nie robi.
A no tak, no nie zauważyłam momentu, kiedy on go dotykał w ogóle po tym tatuażu.
Z... I zdjął, klęknął najpierw do niego, żeby mu z tej nogi to zdjąć. Są dwie opcje, obydwie są złe. Albo jest ta pierwsza, że on zdjął, zaczął zdejmować, poklepał go i dalej zdejmował, co jest w ogóle tragiczne. Albo zrobił tak, że zdjął i wtedy go poklepał, co też jest głupie, bo ma brudne te rękawiczki, czy może mieć?
Nie. Wow, udało nam się coś merytorycznego powiedzieć. Uuu, to jest coś grubszego.
Mam nadzieję, że to... Znaczy to wygląda...
To wyglądało dużo, tak.
Grubo.
A nie, dobra, dobra.
To zrozumiałem.
To też zrozumiałam. <laughs>
<laughs> Skisu z tego.
O, ale widzisz, to jest ogromne.
To jest duże. O nie!
O fuck! Nie mam pojęcia, co tu jest napisane, nie interesuje mnie to.
Chyba.
Całkiem realistyczny.
Nie jest dobrze. Co tam jest z tamtej strony?
To jest chyba pęknięta guma.
Vagina rozumiem. A tutaj to...
Ale jakie to jest wielkie!
Pokaż mnie to całe. Tinder? Coś zrozumiałam Tinder.
Mhm.
Ale on nie jest wkurzony.
Trochę jest, ale to mam wrażenie, że się tak zachowuje w miarę, bo jest na wizji.
Mamy generalnie zwycięzcę y, konkursu na najgorszą dziarę ever.
Całego.
Shit happens.
Może to jest jeszcze kwestia jakiejś historii z jego życia, że mu tak się stało kiedyś, że mu pękła guma i po prostu <laughs> dlatego...
No tam było coś o Tinderze. Mogło tak być?
Albo w drugą stronę, że nie może wyrwać. Teraz już jakby będzie trudniej.
O Jezu, czemu jeszcze na tym zatrzymujesz?
Nie, nie, nie. <laughs> Zobaczyć dokładnie.
A ja nie chcę.
Anatomicznie, no nie najgorzej. W sensie, <laughs> jakie ma...
Ostatnia cząsteczka serotoniny.
Ta jedna molekuła dopaminy, co tam wiesz, siedziała na pustych trybunach i dopingowała, właśnie padła.
Czy to już koniec?
Chyba tak.
To dobrze.
Co Smurf ma w gaciach?
Tak.
Druga rzecz, który z tych tatuaży...
No właśnie, który co?
No, no znaczy najgorszy.
Najgorszy? Wiadomo. Najlepszy?
Pytanie, w jakim jakby nie... Jak na to spojrzeć, bo ten ostatni był moje...
Mi jest najlepiej, jak na to nie patrzę.
Naprawdę ładnie zrobiony. W sensie technicznie był spoko. Tylko ten motyw przewodni taki.
Kopię.
Powiedzcie, który z tych sześciu tatuaży zrobilibyście komuś w ramach rewanżu za coś?
Sześciu? O mój Boże.
I co Smurf ma w gaciach? Bo to mnie interesuje, ja sam nie wiem, co ten Smurf ma w gaciach.
O mój Boże. <laughs> Co? Czemu ja tu przyszłam? Okej. Wydaje mi się, że mimo wszystko mogło być gorzej.
Dobrze. Merytoryka. Postarajmy się. Nigdy, kurwa, jak was tatuator przewija i zmienia po dziarze opatrunek, to nigdy rękawiczkami, którymi dotykał tej dziary, nie dotyka niczego innego poza dziarą. Jak je odchodzi od tego stanowiska, to je wyrzuca. A jeśli chcecie komuś zrobić tatuaż w rewanżu, to wybierzcie chociaż tatuatora, który umie cieniować.
Tak, tak. Wybierzcie kogoś, kto przynajmniej dobrze to zrobi, to ból będzie trochę mniejszy.
Znaczy ten ból psychiczny.
Tak, psychiczny, oczywiście, że psychiczny. Ten, który ja teraz odczuwam. Boże, wyobraź sobie, idziemy do takiego programu, zrobimy sobie dziary nawzajem. Jak myślisz, z czym byś skończył? Gdybym ja ci wybierała dziarę?
Z Hello Kitty gdzieś nad lędźwiami.
Posądzasz mnie o Hello Kitty?
No. Mam wrażenie, że oni chyba nie do końca wiedzieli, kto to będzie tatuował. Bo
Tutaj w ogóle nie pokazali. Jeden moment był ten, kiedy ten ziomek zdejmował tą folię i no zakładam, że to był tatuator, ale tak poza tym, no to ja nie widziałam tam innych ludzi. Poza tym one wszystkie były tak w miarę podobnie zrobione. Może to wszystko robił jeden ziomek.
jeden odcinek w sumie może... Ale nie, ten ostatni realizm był całkiem spoko i był, wyglądał inaczej niż poprzednie.
No to mógł... Już zdążyłam o tym zapomnieć, skupiłam się na Smurfie.
Przeciętny.
Zrobili to na tyle dobrze, na ile mogli. To chcesz powiedzieć?
Może to... Nie, no to nie oni tatuowali. W sensie nie oni sobie.
Nie wiem, mój mózg już po prostu eksplodował. Totalnie eksplodował. Chciałabym wrócić do tego momentu, kiedy widziałam Lalusia i myślałam, że jest zły.
Dobra, jakiś mo morał, morał filmu.
Nie idźcie do tego typu pro- programów.
Nie idźcie do tego typu programów.
Przemyślcie swoje tatuaże i nie dzierajcie bedżajny.
Jeśli chcecie komuś zrobić prezent na kawalerski, nie dokończę tego zdania.
To jest krok dalej. Nie.
<laughs> Trzeba poudawać chociaż, że chcemy coś mądrego powiedzieć.
Ale jaki chcesz z tego, jaki ty chcesz tego morał w ogóle wyciągnąć?
Dziękuję, to ja teraz pójdę po moją dawkę chemii.
Tak. Idę umyć oczy.
A ty weźmiesz mikser, żeby sobie oczy wydłubać.
Tak. Masz mikser?
Nie.
Fuck.
Mam aloes.
Myślisz, że tym się da?
Masz jeszcze drugi, weź jeszcze drugi tak.
Nie, bo jeszcze trafię.
A jeszcze są kolejne odcinki do obejrzenia. Widać, że się cieszy bardzo.
Miło było, przynajmniej na początku.
Aaaa. To, to nie było to, czego się spodziewałem. Bo nigdy nie widziałem w ogóle dziara za dziarę.
Bo ty zacząłeś z grubej rury.
Nigdy. Bo ja nigdy nie widziałem tego programu, ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Ja też nie.
Dlatego wybrałem w ogóle nie dość, że z innego kraju, to jeszcze program, którego nie widziałem, bo chciałem zobaczyć, o co chodzi.
A jak kolejne też takie będą?
I to już tyle na dzisiaj.
Enough is enough.
Kolejna, kolejna dawka bardzo dziwnych programów o tatuażach.
Postaramy się ją spłodzić. To brzmi źle.
To brzmi źle w kontekście tego ostatniego tatuażu. Tak. <laughs> Ja już nic nie wiem. Dobra. Pa! Widzimy się za tydzień.
Elo.
Spłodzić. Powiedz mi, że to specjalnie powiedziałaś.